Już jutro upływa termin złożenia wniosku o wypłatę dopłat bezpośrednich za dwa tysiące szesnasty rok. Rolnicy, którzy nie zdążą, mogą donieść dokumenty do jedenastego lipca. Opóźnienie wiązać się jednak będzie z pomniejszeniem świadczenia o jeden procent za każdy dzień zwłoki. Pytanie więc, czy warto czekać? dwieście pięćdziesiąt milionów złotych. Tyle wynosi kwota nadzwyczajnej pomocy, którą w związku z katastrofalną sytuacją na rynku otrzymają producenci mleka i wieprzowiny. Świadczenia mają być wypłacane od trzynastego do dwudziestego czerwca. W sumie o pomoc wnioskowało dziewięćdziesiąt trzy tysiące producentów mleka i sześćdziesiąt pięć tysięcy producentów wieprzowiny. Ustawa o wstrzymaniu sprzedaży ziemi do poprawki. Taką deklarację złożył w Sejmie wiceminister rolnictwa Zbigniew Babalski. Jednym z powodów nowelizacji są trudności związane z uzyskaniem kredytów hipotecznych, w których zabezpieczeniem są grunty rolne. Zaledwie czterdziestu pięciu rolników skorzystało do tej pory z programu bioasekuracji. Przypomnijmy, program ma zapobiec szerzeniu się wirusa afrykańskiego pomoru świń. Na decyzję, czy dostosować gospodarstwo do obowiązujących przepisów weterynaryjnych, czy też w zamian za rekompensaty zakończyć produkcję, rolnicy z obszarów zagrożonych A S F mają czas do dziesiątego lipca. Państwowa Inspekcja Ochrony Roślin i Nasiennictwa ostrzega. W Kujawsko-Pomorskim pojawiło się zagrożenie alternariozą. Choroba dotyka przede wszystkim plantacji ziemniaków. W zależności od rodzaju grzyba może przybierać postać suchej lub brunatnej plamistości liści. Specjaliści zalecają monitorowanie upraw i przeprowadzanie zabiegów grzybobójczych.